Cześć, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, chciałem Wam pokazać moją małą flotę trialową. Trochę modeli się nazbierało. Co my tutaj mamy? Pięć modeli, pięć trialówek, przeprawowych modeli tak zwanych. I co? Zacznijmy od prawej. Czerwony Traxxas T R X cztery wersja Sport. Później Remo Hobby. Później mamy czerwony V R X, Land Rover M S T C M X i Jeep M S T C M X. Słuchajcie, ja tym Land Roverem wybie-, jeżdżę generalnie na zawodach, gdzieś tam dwa razy byłem. Dużo pracy tutaj na-, naprawdę w niego włożyłem. Ten model przygotowuję dla syna na zawody R C Trial. Myślę, że gdzieś tam się uda wybrać, aczkolwiek teraz runda startuje pierwsza na Wildze. No niestety nie uda mi się pojechać, bo nie pasuje mi to z moimi planami. Ten tutaj przyjechał zupełnie do mnie, do mnie parę dni temu. Zobaczcie sobie porównanie go do M S T. Gabarytowo jest bardzo zbliżony. Także myślę, że ten modelik V R X-a mógłby również startować w klasie tutaj nam skalowej. Później mamy Remo, model taki do zupełnie lightowej jazdy, bardzo szeroki, yy, no całkiem spoko, ale mógłby być troszeczkę tańszy. Ja go gdzieś tam w promocji kupiłem za cztery stówki i to myślę, to jest cena adekwatna do tego modelu, aczkolwiek nie jest zły. Ja tu w nim opony powymieniałem, amortyzatory, wały. No i co na końcu Traxxas T R X cztery Sport. Kompletnie przebudowana elektronika, wszystko wyrzucone z niego, nic z serii tutaj nie zostało. Nowe serwo wodoodporne dwadzieścia jeden kilo, opony nowe z felgami. Zobaczcie, tutaj mam felgi takie białe, G-Mate S R zero dwa, moduł dźwiękowy, także ten model jest zdecydowanie najdroższy z nich. No, także trzeba by zorganizować jakieś tutaj spotkanko. Pięć modeli, nie ma kto jeździć. Jeszcze Wam tu pokażę, jak te modele wyglądają. No, to moje są fury wszystkie do trialu. Powiem szczerze, ten nowy V R X, kurczę, no, bardzo mi się podoba ten model. Naprawdę, jest całkiem spoko. Wygląda tak, no, no, wygląda jak wygląda, ale powiem szczerze, jego właściwości jezdne to mnie bardzo zaskoczyły. Naprawdę spisuje się super.
Remo, słuchajcie, jest taki model. No tu zapomniałem, że miałem pina gdzieś tam włożyć, bo mi się pin zgubił przy ostatniej jeździe. No nie jest zły ten model, aczkolwiek jest bardzo szeroki i powiem szczerze, że on się nam tu na jakieś zawody kompletnie nie będzie nadawał. Znaczy zawody, to nie są zawody, to są luźne spotkania. T R X to jest model typowo for fun, ale też jest bardzo fajny, także też fajnie jeździ. Gdzieś tam taką trasę mamy fajną, gdzie trzy, w trzy T R X-y się spotykamy i powiem szczerze, po wymianie tych opon na, na, na nowe spisują się te opony rewelacyjnie, model zaczął jeździć po prostu mega. Remo zresztą też na tych nowych oponach, znaczy nowych. Koła są przełożone z, ze Sporta do Remo, bo te seryjne opony z Remo to jest po prostu padaka na maksa, to od razu wam mówię. No tego V R X tutaj jeszcze nie testowałem. A M S T, obydwa tutaj, Discovery i Jeep, są zawody typowo pod klasę Scale przygotowywane. No i co? Mój M S T na ostatnich zawodach się niestety nie popisał, ale ja tam jechałem gdzieś luźno, bez żadnej spiny, także nie liczyłem tu na żadne wyniki. Gościu Arni tutaj nam siedzi w środku. Zobaczcie sobie. Ta buda jest generalnie niedostępna już, także jeżeli byście szukali takiej budy, gdzieś widzieli tam w ogłoszeniach z zabawki Brade, Br-, New Brighta, to jest to po prostu bierzcie w ciemno, bo te, zabaw-, te budy to naprawdę są unikaty. To też jest z New Brighta Jeep Rubicon na y, oponach G-Mate. Też bardzo fajny model. Gdzieś tam jakieś luźne jeżdż-, jeżdżonka żeśmy robili, to naprawdę modelik jeździ bardzo fajnie. Nie pamiętam, jaki to był w tym Rubiconie silnik, ale chyba tu jest pięćdziesiąt pięć T, o ile się nie mylę. Tu jest trzydzieści pięć T, tu jest trzydzieści pięć T, tu jest dwadzieścia jeden i tu jest trzydzieści pięć T w tym Traxxasie. No, tak by to wyglądało. Także tak się prezentuje moja flota. Skromna, pięć modeli trialowych. I może jakieś spotkanie zorganizuję tu w Kępnie. Z chłopakami coś pojeździmy. Pięć modeli jest, to można pojeździć fajnie, dużą ekipą. Dobra, myślę, że to na tyle. Pozdrawiam i cześć.